Cesarzowa zapowiada dzień pełen obfitości, harmonii i kreatywności. Dzień może przynieść obfitość w różnych aspektach życia, takich jak finanse, relacje czy zdrowie. Może to być dobry moment na docenienie tego, co już masz i zauważenie nowych możliwości na horyzoncie. Może to być też dzień, w którym poczujesz przypływ inspiracji, który można wykorzystać do pracy nad projektami artystycznymi, rozwiązywania problemów w nowy sposób lub po prostu do cieszenia się pięknem wokół siebie. Warto skupić się również na dbaniu o siebie i innych. To dobry dzień, aby okazać miłość i wsparcie bliskim osobom, a także zadbać o własne potrzeby emocjonalne i fizyczne. Cesarzowa reprezentuje harmonię i równowagę, szczególnie w relacjach. Możesz doświadczyć dzisiaj większej zgodności i spokoju w kontaktach z innymi. Jeśli jesteś w związku lub planujesz rodzinę, karta może wskazywać na pozytywne rozwinięcie tych aspektów życia. Może również sugerować potrzebę poświęcenia czasu dla rodziny i bliskich. Podsumowując, Cesarzowa jako karta dnia zachęca do celebrowania życia, czerpania radości z kreatywnych działań i dbania o harmonijne relacje.